E, zaskakujące, tak średnio <laughs> wiedziałam.
Nie ma co panikować, będzie zdane.
No co, poprawka.
<laughs> No chyba tak.
Jak tam, chłopaki, matura z polskiego poszła?
Pierwszy jak otworzyłem arkusz, bardzo wystraszyłem się z wypracowania.
E, zaskakujące, tak średnio wiedziałam, co mam pisać, ale wydaje mi się, że ostatecznie wybrnęłam z tego dobrze.
No już mnie zawodzi pamięć. Co, właśnie, co jest źródłem nadziei w, tam, w trudnych sytuacjach? Dokładnie, słuszna uwaga.
No co, poprawka.
<laughs> No chyba tak.
No tutaj jakby ambicje nie są wysoko, po prostu byle zdać.
Strasznie. Ja myślę, że tak e, na sześćdziesiąt procent stabilnie.
Coś tam umiem, ale wydaje mi się, że jestem wystarczająco przygotowywany.
<laughs> Chyba tak.
Miało być, miało być dużo wesela, było tylko jedno zadanie z wesela. Prawda? <laughs> Było.
Zostałam zaskoczona, ale myślę, że myślę, że nie ma co panikować. Będzie zdane.
Jest dużo informacji, które są po prostu bezużyteczne, e, powinny być zmienione, ale to jest moja osobista opinia. Pewnie niektórzy się ze mną zgodzą, niektórzy nie, wiadomo.